Ktoś mówi do, do Lebiediewa, śmieje się z niego, tak, próbuje go tam podpuścić, że on uważa hmm, kolej żelazną, która powstaje za, y, za gwiazdę połyń, no i że, yy, że widzi te połączenia z apokalipsy.
Mhm. Tak.
I generalnie wcześniej, o ile dobrze pamiętam, to Lebiediew jakoś mówił, że on to tam tylko na specjalne okazje, albo że tyle razy to opowiadał, ale w tym momencie powiedzmy tupie nogą i mówi: nie, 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 nie będziecie się tak naśmiewać, ja wam to wytłumaczę, że to jest racjonalne, co ja myślę. No ale mówi bardzo ciekawą rzecz i myślę, oddaję tobie mikrofon.
Dobrze. Wychodzi na to, że według pana drogi żelazne są przeklęte, że są zgubą dla ludzkości, że są zarazą, która spadła na ziemię, żeby zamącić źródło życia. Na co odpowiada potem Lebiedew? Nie, drogi żelazne nie. Który, odpowiedział Lebiedew, który wpadł w uniesienie i jednocześnie odczuwał niepomierną rozkosz.
Mhm.
Właściwie same drogi żelazne nie zamącą źródeł życia, a wszystko to ogółem jest przeklęte. Cały ten nastrój ostatnich naszych wieków, w jego sumie ogólnej, naukowej i, przy, i praktycznej. Być może istotnie jest przeklęty. I następnie przejdę jeszcze do... O, i którejś z postaci, nie pamiętam dokładnie która, zaczynają mówić o postępie. Albo to mało, przecież popęd samozachowawczy jest normalnym prawem ludzkości.
Mhm.
I tutaj już potem się robi z nas jeszcze, jeszcze mocniej. Wiemy, że Lebiedew jest coraz bardziej podnieconym całą rozmową.
Ale on mówi o tym popędzie, tamten ktoś mu, nie pamiętam kto to był, ale odpowiada, bo Lebiediew chyba tam mówi coś takiego, że dajcie mi dokończyć, a wtedy potem jak skończę, to o, <laughs> nawet to jest. Ja was wszystkich wyzywam teraz, wszystkich ateistów, czy wy zbawicie świat i gdzie odnaleźli, i gdzie odnaleźliście dla niego normalną drogę? Wy, ludzie nauki, przemysłu, asocjacji, pracy zarobkowej i tak dalej, czym? Kredytem? No i tutaj <laughs> ktoś, Pticyn, yy, Pticyn jakby wspiera w zasadzie to, chyba, tak? Tak. Wspiera to, że to jest, że kredyt ma, ma być tym, co zbawi świat i, i reszta jakby tak trochę odpowiada właśnie o tym, to, co powiedziałeś, o tej, yy, o tym odruchu samozachowawczym, tak?
Mhm.
Yy, no i możesz kontynuować, że dlatego Lebiediew od, odpowiadał, że według niego to nie jest wystarczające.
Skąd pan wie, że nie o niego teraz chodzi? Krzyknął nagle Hipolit i zaczął się śmiać do rozpuku.
Myśl bardzo, myśl bystra i zręczna, potwierdził Lebiediew, ale znów nie o to teraz chodzi, tylko...
Mm. O diabła, bo żeby tylko, żeby o diabła z rogami, no.
Tak. O to może przeczytam wcześniej fragment.
Nie, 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 czytaj moim zdaniem, bo to jest długie.
Albo dobrze, okej. Okay. <laughs> Myśl bystra i zręczna, potwierdził Lebiediew, ale znów nie o to teraz chodzi, tylko o to, czy nie osłabły źródła życia wraz ze wzmocnieniem kolei żelaznych? Krzyknął Kola. Nie żelaznych środków lokomocji, młody, lecz zapalczywy chłopcze, ale całego tego kierunku, dla którego drogi żelazne mogą służyć, że tak powiem, jako obraz, jako wyraz artystyczny. Śpieszą się, grzmią, huczą i pędzą, dla szczęścia, powiadają ludzkości. Zanadto hałaśliwe i fabryczne. Zaczyna mi się robić na świecie za mało spokoju duchowego. Skarży się pewien samotny myśliciel. Niech tam, ale turkot wozów wiozących chleb dla głodnej ludzkości jest może lepszy od spokoju duchowego.
I to jest to, co mówiłeś o tym socjaliście, że, że tak mówił, że gdyby dać chleb, to, to wtedy ten, no.
A tak, tak, tak.
No da, da, dalej.
W imię postępu wszystko.
Zwycię... I ten myśliciel mówi, tak? Nie, niech tam, ale turkot wozów wiozących chleb jest może lepszy od spokoju duchowego. Zwycięsko odpowiada tamtemu inny, rozbijający się wszędzie myśliciel i dumnie się od niego oddala. Nie dowierzam, ja nikczemny Lebiediew, wozom wiozącym chleb dla ludzkości. Bez moralnej podstawy działania mogą z najzimniejszą krwią usunąć znaczną część ludzkości od rozkoszowania się ich zawartością, co już nawet było.
Tak. I potem jeszcze przeczytam. Co już nawet było, potwierdził Lebiediew, nie racząc zwrócić uwagi na pytanie. Już był Maltus, przyjaciel ludzkości, ale przyjaciel ludzkości o chwiejnych podstawach, moralnych jako ludożerca ludzkości, nie mówiąc już o jego próżności. Albowiem podrażnijcie próżność któregoś z tych niezliczonych przyjaciół ludzkości, a on natychmiast gotów będzie podpalić świat z czterech końców dla mizernej zemsty. Zresztą, tak samo jak i każdy z nas, mówiąc sprawiedliwie jak i ja, najnikczemniejszy ze wszystkich, albowiem ja właśnie pierwszy bym może drwa nanosił, a sam bym uciekł precz, ale nie o to znów chodzi.
Mhm. Tak.
Ciekawe, że jest odniesienie do Maltusa też.
Tak. Czyli jakby sednem te, tej wypowiedzi Lebiediewa jest to, że tutaj nie chodzi o samą kolej, że jest zła, mhm. ale że kolej jest takim symbolem według niego takiego skupienia się nad, nad materialnym dobru. Tak?
Tak, też, też tak to rozumiem.
Tak. I tutaj no to Jonathan Pageau bardzo z tego yy, moim zdaniem krzyczy z, z, z tą swoją piękną teorią, kiedy opowiada, że świat jest złożony z tego, na co się zwraca uwagę.
Generalnie to Lebiediew mówi, że, że ta kolej żelazna będzie czymś, co tak bardzo umożliwi i przyspieszy. A ten fantastyczny fragment, że śpieszą się, grzmią, huczą i pędzą dla szczęścia, powiadają ludzkości.
Mhm. Tak.
Zanadto hałaśliwie i fabrycznie zaczynamy się robić na tym świecie, za mało spokoju duchowego, skarży się pewien samotny myśliciel. No to jest po prostu przepiękna sprawa, bo pomyślmy o tym, jak on to mówi o pociągach, że wiozą chleb i że to jest za szybkie tempo, powiedzmy, życia, że to jest, powiedzmy, odebranie miejsca na duchowość, że wszystko będzie za szybkie.
Mhm. Tak.
A co my mamy dzisiaj? <laughs> Przecież kiedy scrollujemy yy, shorty <laughs> przez cały dzień i nie mamy żadnego miejsca na nic praktycznie.
Co nie?
To już nawet ledwo dobrem materialnym można nazwać ta, coś takiego, tak?
Tak. Jejku.
I <clears throat> jakby
To mała dygresja. Jak była kolej chociaż, to człowiek siedział sobie przy oknie i rozmyślał o jakichś rzeczach.
no tak.
A teraz człowiek nakłada słuchawki i ogląda dziesięć milionów TikToków w trakcie jednego przejechania.
Mhm.
Ludzie w ogóle nie myślą o rzeczach. Nie, nie zastanawiają się nad niczym.
Tak. A jeszcze są tak przepchani tym informacjami za szybko.
Tak, tak, tak. I o, pozwól, że przejdę do czegoś, co jest jeszcze stronę później.
Mhm.
Następnie mówi o tym, że ludzie przez pewien długi czas bali się, a, jejku, bali się tortur, obawiali się potępienia i następnie komentuje dalej. Pokażcie mi myśl, która by spajała ludzkość współczesną i która by miała chociaż połowę tej siły, co w tamtych czasach.
Mhm.
I kto się ośmieli powiedzieć wreszcie, że nie osłabły, że nie zmę- zmęciały się źródła życia pod tą gwiazdą, pod tą siecią, która oplotła ludzi. I nie strasznie, nie straszcie mnie waszą zamożnością, waszym bogactwem, rzadkością głodu i szybkością komunikacji. Bogactwa więcej, ale siły mniej. Myśli, która by spajała, była, zabrakło, wszystko rozmiękło, wszystko zgniło i wszystko, wszyscy zgnili.
Mhm. Mhm.
Wszyscy, wszyscy zgnili, ale dość. I nie o to teraz chodzi, tylko o to, czy nie, nie należałoby nam, książę, kazać podać przekąsek przygotowanych dla gości.
<laughs>
<laughs> Ale właśnie, nie ma myśli spajającej. Pomyśl sobie, na ile ta myśl jest uniwersalna i cały czas teraz aktualna.
Tak. <clears throat> Zdecydowanie. Zdecydowanie. No, chcę, chciałem tylko powiedzieć, że może z Lebiediewem bym się na pewno nie zgodził, że jest za bardzo cyniczny wobec tych dóbr, które takie osiągnięcie technologiczne może, yy, może przywieźć dla, dla ludzkości, dla społeczeństwa, ale w, fakt, żeby w tamtym momencie już, no, już widzieć takie zagrożenie w ogóle,
Mhm. Mhm.
to jest coś niesamowitego.
To prawda.
Gdzie wydaje się, że w dzisiejszych czasach dopiero musimy na nowo zobaczyć to, że nikt tego jeszcze przed chwilą nie widział i dopiero teraz ludzie zaczynają, powiedzmy, mówić o tym. Tak się wydaje. A oni widzieli to od tak bardziej, chociaż oczywiście na tamte czasy nie wydawało się tak, ale bardziej niewinnego o wiele wydawałoby się wynalazku, które nie może tak bezpośrednio być niebezpieczne dla życia, jak u nas nasze wynalazki ze sztuczną inteligencją czy, czy czymś innym.
Tak. Mhm. Tak. Tak. Zastanawiam się z tamtejszej perspektywy, z tamtych czasów, czy być może kolej była taką pierwszą, wiesz, rewolucyjną rzeczą, pierwszą tego typu, która nie była jakby bezpośrednio w służbie najwyższemu.
No. Hmm.
Dzisiaj to jest trochę bardziej oczywiste, no bo powiedzmy, o, budowanie katedry jest czymś, co jest w służbie czegoś, czemuś najwyższemu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kolej? Niekoniecznie. To jest postęp, tak właśnie głód, podróżowanie i tak dalej. Z tymi rzeczami to może zaradzić, ale moim zdaniem o tyle to jest ciekawe, jak właśnie Lebiediew mówi o tym, że nie ma spajającej myśli.
Mhm.
Co moim zdaniem w dzisiejszych czasach jest jeszcze bardziej, jakby to powiedzieć, adekwatne, bo tak jak zauważyłeś na pewno, oni tam się wyzywają od ateistów, jakby to jeden na dziesięć osób to był jakiś, nie, jeden na sto ateista, racjonalista, jakiś, jakiś wariat przybył jest ateistą.
Mhm. Mhm. Tak. <laughs>
<laughs> No a teraz to jest już zupełnie co innego. No a w każdym razie brak spajającej myśli. Bardzo mi to przypomniało teraz Eksodus.
Hmm.
I Izrael, kiedy znajdował się na pustyni i cały czas wątpił w myśl, która miała nimi przewodzić.
Dlaczego?
Cały czas od, odwracał się od Boga i <laughs> non-stop praktycznie wznosili podobizny czy mamony Złotego Cielca, a potem, jeśli chodzi na przykład o Księgę Sędziów, non-stop praktycznie zapomnieli o, o, o przymierzu, zaczęli wznosić posągi Bala, Jaszary i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Bez spajającej myśli ludzie się rozdrabniają na bardziej pierwotne, fałszywe,
Mhm.
mamiące ich bóstwa.
Mhm. No to jest zdecydowanie to, co Lebiediew chce powiedzieć.
Tak, tak, tak.
Można to tak inaczej, inaczej też zinterpretować, chyba że, że te, ta kolej jest dla niego tym złotym cielcem, takim znakiem tego złotego cielca.
Mhm. Tak. I, i jak świat poszedł do przodu? Dla nas kolej jest czymś oczywistym.
No.
<coughs> Samoloty są czymś oczywistym.
Tak.
Bo oni mieli te wszystkie złote rzeczy na uszach i tak dalej. Wtedy, kiedy nawet Mojżesz, <coughs> Mojżesz był jeszcze z nimi i nie poszedł na górę sobie tam porozmawiać.
Mhm.
Ale powiedzmy, że było to wszystko w odpowiednim miejscu i nawet nakazane to było podczas Eksodusu, że mają wziąć te ozdobniki od, od Egipcjan.
Tak, tak, tak.
A, ale tu Lebiediew mówi, że halo, no to już powiedzmy tego typu fascynacja, bo to jest ciekawe, bo on tak, to mi się nie podoba, że może on tak mówi, tak jakby to było zło jako takie, no ale, ale wydaje mi się, że to co, albo przynajmniej tak przez pryzmat dzisiejszych czasów, to że to nie to, że coś jest nie tak fa- z faktycznymi wynalazkami na przykład, tylko z tą fa- nad tą fascynacją, zbyt pochopnością i naiwnym podejściem do nich.
Mhm.
Coś takiego wydaje mi się, że można by wyrazić.
Tak.
I, i że one są w niewłaściwym miejscu, jakby zebrane w jeden taki wielki symbol, który wszyscy...
Mhm.
Czy ja słyszałeś o czacie, ale super czat, ja cię kręcę, ale teraz wszystko na czacie zrobiłem. No i taka właśnie wszystko, wszystko się rodzi wokół tego, co zrobiłem zamiast samemu to za pomocą czata, a potem jak już miałem wolny czas, to co obejrzałem na TikToku i znaczy no oczywiście to też jest cyniczne, tak?
Mhm. Mhm.
Wcale, wcale to tak nie zawsze wygląda, ale mm, tak samo wydaje mi się po prostu jak tutaj, że y, jak w tej rozmowie o tym adwokacie, że tam, gdzie już widać ewidentne oznaki tego, że poszło nie tak, to to wygląda tak i tak tutaj w dzisiejszych czasach, kiedy wtedy, kiedy widać oznaki, że coś poszło nie tak, to wygląda to tak.
Mhm. Tak, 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 rozumiem. Jejku. A, bardzo, jejku. Ciekawe. Kto jest takim dzisiejszym Lebiediewem?
<laughs> Dzisiejszym Lebiediewem dzisiaj kto jest? Ja pierniczę. O, czyli pijokiem, który, który jakoś tam umie coś powiedzieć przy okazji.
Pomijając wątek pijaństwa, to pierwsze skojarzenie to dla mnie jest Jonathan Pageau.
Tak, ale Jonathan Pageau jest no na pewno ten, Lebiediew tutaj mocno symbolicznie pojechał i tą widzę korelację, ale jednak Lebiediew tyle negatywnych rzeczy robi.
Tak.
Biednego Jonathana tak męczysz.
No to jeden aspekt podobny. <laughs>
Okej, jeden aspekt. Czyli ten pozytywny aspekt Lebiediewa to jest Jonathan Pageau.
Tak, tak, tak. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.